Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj przechodzimy do kolejnej części update'u, czyli do oswajania, jak on się nazywał, Pelargonisa, czyli tego latającego... Troszkę, co tam się stało? Co tam się stało? Nie wiem. Chyba jakiś terror bird wpadł. Czyli latającego ptaka, czyli to będzie taki jakby przodek obecnego pelikana. On fajnie lata, pływa, zdobywa chyba ryby w dużych ilościach. Myślę, że Prime Meata też w ten sposób tego rybiego. No i w ogóle mięso i jest też chyba na mały level z tego, co się orientuję. No i dzisiaj będziemy go oswajać. Przy okazji chcę wam też pokazać, że nie wiem czemu, ale dwie alfy się podświetlają, znaczy dwie, dwa alozaury się podświetlają. Nie wiem, nie wiem z czego, z czym to jest związane, bo są tutaj tylko trzy, w okolicy też więcej nie ma, więc jest tutaj to trochę, trochę dziwne. Druga sprawa, zmieniłem trochę bazę swoją, zbudowałem takie fajne mury, dzięki którym właśnie, dlatego się zdziwiłem, że coś tam wlazło, bo zrobiłem takie mury, żeby właśnie nic tutaj nie przychodziło z tej strony. Myślę, że całkiem fajnie to jest zrobione, dajcie znać, jak, co, co uważacie, bo niedługo będę tutaj rozbudowywał bazę. Będę robił taką, jakiś taki odcinek, myślę, że może za tydzień, w przyszłym tygodniu, bo chcę zrobić taką fajną wioskę tutaj e, z modów. To, be, to będzie naprawdę coś fajnego, mi się wydaje. Takie zamki, różne domki fajne. E, no i zobaczcie, że ten teren tutaj jest bardzo duży i, i, i w ogóle ten teren jest bardzo fajny do budowania właśnie takiego typu bram i ścian. E, dlatego też wybrałem wcześniej tą miejscówkę, bo tutaj ładnie to wszystko się pokrywa. Jest dużo takich fajnych też e, skał wysokich, z których, przez które nie mogą wejść. Ja wiem, że to jest jeszcze nie do końca dobrze zrobione, bo to było tak robione na szybko, raczej niechlujnie, e, ale jakby to, co miało zrobić, jest spełnione, tak? Więc na przykład tutaj mam taką, ten fajny klif widokowy, który właśnie jest już otwarty fajnie na ten staw. E, tutaj dalej jest już zamknięte. Wiem, że jeszcze tutaj muszę zamknąć z tej strony, bo one mogą przebiegać tam i wpadać. Ale to już zrobię sobie innym razem. A wy pamiętajcie, łapa w górę, komentarz, nowe osoby oczywiście zachęcam do subskrypcji. A my lecimy z odcinkiem. Aha, jeszcze tutaj zrobię y, jakiegoś bronto oswoję i te wszystkie krzaczory powycinam, żeby tutaj ten teren fajniej wyglądał już jak będą te domki budowane. Więc już teraz mogę was zapraszać na ten e, przyszły odcinek. Dzisiaj przechodzimy do oswajania naszego ptaszora i powiem wam, że występują tylko i wyłącznie na oceanach, nie występują na rzekach i wodach śródlądowych, ani stawach i tak dalej. Przynajmniej oficjalnie, tak, nie występują. Nie powinny występować. Ja też nie widziałem jeszcze, żeby tutaj były. E, czyli tak jak wam pokazywałem w pierwszym odcinku nazwanym Update dwieście czterdzieści pięć, one występują na takich wodach tych dookoła całego Arka. Nie wiem, jak tam jest na The Island, ale myślę, że raczej podobnie, więc polećmy, oswójmy, myślę, że oswoimy stado, powiem wam jak, jakie się oswaja najlepiej, najlepszą metodą. Można je łapać, co ja chyba muszę wylądować. Można je łapać w bolasa, ale jeżeli je złapiecie w bolasa i wylądują nad wodą, to się utopią. Więc trzeba to robić też sposobem, e, aczkolwiek można je oswajać nawet jak one pływają i to jest najlepszy sposób, zdaje się. Tylko właśnie muszę sprawdzić, co one jedzą, bo nie sprawdziłem. E, bo one chyba nie jedzą właśnie mięsa. Czekajcie. Tak, one jedzą e, mięso z ryb, czyli prima z ryb i zwykłe mięso z ryb. Natomiast zwykłego prima i zwykłe mięsa, zwykłego mięsa nie zjedzą, więc e, musicie na to zwrócić uwagę, żeby gdzieś tam w pobliżu były te łososie pływające, żeby z nich tego prima zebrać. Dobra, na razie tutaj widzę, że coś nie bardzo, ale słychać, nie? Wydaje mi się, że to, to są właśnie ten, ten odgłos mewy, który jest dla mnie jakiś... Który zawsze wydawał się dla mnie głupi, bo on jest jakby od początku gry chyba, a tu nigdzie mew nie ma, nie? Ale dziwne, że myślałem, że one będą występowały w takich dużych ilościach, a tu widzę, że nie ma, więc chyba będziemy oswajać tego, co wtedy widziałem. Um, ale mam nadzieję, że uda się kilka oswoić ogólnie. Zaraz zobaczymy, tam jest jeden. Ale też jest rekin, to nie ma szans nawet. Może bardziej na południu występują. A, i patrzcie, że on też tam jest, dwa są. Trzy. A, widzicie, daleko od brzegu, daleko od brzegu, bardzo daleko od brzegu. Hmm. Przydałby mi się kecal, szczerze mówiąc. Rzeczywiście w stadach takich występują, tylko że tu rekiny są. To trochę lipa. Przydałby się kecal, na pewno. A wyglądają, wyglądają jak takie duże, duże mewy. Hmm, nie wiem, czy chcę tutaj oswajać. Popłynę jeszcze tam wzdłuż na południe i poszukam jakiejś fajniejszej miejscówki trochę. Dobra, tutaj mam jednego. Takiego trochę bliżej. Nie wiem, czy na strzała zejdzie, bo mam tylko mam tą zwykłą snajperkę i te dartsy. Nie wiem, czy go w ogóle... No, kurna mać. Jeżeli bym go uśpił w powietrzu, to on spadnie i się utopi. Mogę wam to spróbować pokazać. Ale chyba ląduje. Dobra, ląduje. Chyba nie trafiłem.
Poczekajmy, może, może jeszcze raz wyląduje. Może jeszcze raz wyląduje. No ogólnie, no nie jest łatwo je w sumie oswoić. Jeżeli bym teraz złapał bolasa, to też spadnie do wody i się utopi. Ale jeżeli on siedzi na wodzie i pływa, to wtedy po uśpieniu nie, nie utopi się, nie? To jest dziwne. W sumie. Ale okej. Nie wnikam. Jeżeli nie macie snajperki i darców, najlepiej będzie oswajać je łukiem. Nie kuszą, bo kusza zada im za dużo damage'a. One mają bardzo, bardzo, bardzo mało życia. Dlatego postarajcie się je oswajać łukiem najlepiej. Najlepiej łukiem, tylko pamiętajcie, nie naciągajcie łuku do maksa, odrobinkę tylko i strzelajcie raz na cztery do pięciu sekund. Jest też taka metoda, żeby lekko je zaatakować czymś, czymś drobnym, może nawet kamieniem, tak żeby one uciekły w stronę lądu. Wtedy łapiecie je w bolasa, albo wasz jakiś tam ziomek, jeżeli gracie w kilka osób. Eee, no i macie tak jak Pterasa oswajanie, nie? No, no, lądować. Ląduj, mewo. O. Aj, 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 aj. Żebym miał bolę. Idę bolę zrobię, bo... <laughs> Kurde, no. Idealnie by było. Tym bardziej, że na jednego hita nie spadł. Jaki miał level? sto ósmy. A, to widzicie. Hardkorowy zawodnik. Ten to pewnie by zleciał. Ten to pewnie by zleciał. Kurde, idealne miejsce tutaj by było, bez kitu. Nie wiem, czy to jest wykonalne, żebym zdążył, bo one bardzo e, krótko na tej wodzie przebywają. Dostał? To, to, to był odgłos, że dostał? Leży, śpi. To był chyba odgłos, że dostał, nie? Śmiesznie. Dobra, ja poczekam. Jeszcze tutaj tego, chociaż ten jest na sto ósmym, warto by było go przypilnować, ale jeżeli tam jest rekin, to będzie lipa, ale ja tutaj mam swoje rekiny, więc... Yy... Czekajcie, spróbujemy zabić jakiegoś tam innego rekina. Ja sobie tu wyląduję i podpłyniemy do niego. To jest w ogóle gang rekinów. Bo robiliśmy polowanie na alfa mozazaura. Co to jest?
Co to jest? Czy płaszczka daje Fish Prime Meata? Nie wiem, jak ten torpor szybko spada, ale wydaje mi się, że, że mam czas. I druga płaszczka. Płaszczki są silne w ogóle. Coś mi się wydaje, że nie ma już tej mojej pelargonii. Ty kurde. Chciał mnie utopić mój własny rekin. Nie, jest. W ogóle jakoś dużo ich się zrespiło. Albo ich po prostu nie widać było, bo one rzeczywiście tak są daleko od lądu. Trzeba troszkę podejść bliżej i, i, i wtedy będzie je widać. Dawaj tego Fish Prime'a. A, tutaj masz już Raw Fish Meat, a to jest też fish, Raw Fish Meat, czyli nie mam Prime'a. To zaraz może z czegoś innego wypadnie. Jak u ciebie ten torpor, powiedz. Dobra, poczekam i zbiorę Prime'a, bo tak to będę dłużej oswajał, a tak to mi się od razu oswoi. E, nie wiem, czy z delfina wypada? Pewno wypada z tych łososi, ale z rekina też na pewno jest. Zaraz poszukam, zaraz poszukam, może uda się znaleźć coś. To nie jest łosoś. Hmm. Dobra, sprawdzę, czy z delfina nie wypada. A z tego z re... delfina to w ogóle zwykłe, tu płaszczka mnie klepie, ty. Co to jest? Trzy płaszczki mnie klepią. Czy one płaszczki są w zmowie z delfinami? Bo nie wiedziałem nawet tego. Czekajcie, muszę szybko wypłynąć. Raw fish meat. Czyli z nich chyba nie wypada Prime. Co jest? Kurczę, myślałem, że właśnie wypada. No dobra, poczekajcie chwilkę. Ja zaraz znajdę jakiegoś rekina. Dobra, uzyskałem trochę Prime Meata z megalodonów. E, on już tutaj trochę leży czasu. Ten torpor mu spada tak w miarę szybko w sumie. Czekajcie, no dobra, zejdziemy do wody, a nie trzeba. Więc one rzeczywiście mają bardzo mało życia. Poza tym tylko dwa strzały, a tyle damage'a już im zabrało, więc, znaczy jej zabrało, więc dość sporo. E, ten torpor, nie no rzeczywiście torpor spada szybko, więc trzeba tutaj mieć jakąś możliwość zebrania tego Prime Meata, bo zabiłem kilka rekinów i yy, nie było w ogóle ani jednego Prime Meata w nich. Czekajcie, wezmę wszystko i mu po prostu przekażemy.
O kurde ty płaszczki. Ja pierdzielę. Tylko nie to. Dobra, odciągaj, klep się. Zabił? Chyba nie. Dobra, uff, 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 uff. Już nawet tutaj jeszcze przyleciał ziomek. Tam też już jeden leci. No, powiem wam, że fartownie. Fartownie, bo na pewno dostała ta płaszczka. Znaczy ten, ten Pelargonis. To na pewno będzie widać też timing effectiveness plus pięćdziesiąt dwa. Plus pięćdziesiąt dwa. Nie, a to może i nawet nie dostał, bo powinien mieć plus pięćdziesiąt cztery, więc, więc spoko. W sumie to nie dostał, więc jest ok. Ale blisko było. Więc jedna z metod jest taka, może uda mi się zaraz pokazać wam jeszcze drugą metodę, czyli na tego bolasa. No ale to, to tak jakbyście pterasa łapali, na przykład tam, patrzcie, można. Nawet nie trzeba bolasa, bo jest w ogóle na lądzie. O. Ale śmiesznie wygląda. Ale śmiesznie wygląda. Śmieszny odgłos też wydał. O, taki indoorowy trochę. E, czyli lądują też na lądzie, z tego wynika. Fajnie, dobrze wiedzieć. Dobra, dobra, ważna informacja. Ja mu też damy zaraz jakiegoś, jakieś mięsko. No dobra, dam mu zwykłe. A jeszcze tutaj są dwa prime meaty. To może będzie akurat głodny. Może starczy. Zobaczymy. Jak tamten, tamten jeszcze śpi. Nie będę już tam płynął, bo i tak ten rekin tutaj najlepiej, żeby był. W sumie tą płaszczkę też mogłem sobie uśpić. A i może bym wam pokazał, co się stanie właśnie jakbym yy, w locie. O, tam już się mój oswoił. Czekam oczywiście na imię, pamiętajcie. Wymyśleć nick. On pojawi się w jakichś tam następnych kilku odcinkach, już będzie nowa nazwa. Nie ma szans, tak to nie trafię. Ale fajne jest to, że jak trafimy z daleka, to jest odgłos. To mi się bardzo podoba. A na przykład jest taki raptor. No dobra, innym razem. O, takie coś, to jest zajebiste. Mega przydatna rzecz. Widział mnie? Idzie? Idzie. Mam już na niego siodło przygotowane wcześniej. Nie jest jakieś drogie, więc każdy sobie może je zrobić. Dobra. Equip saddle. Nie wiem, ile on ma kapa, będzie pewnie przeciążony.
Tak, jest przeciążony. Trochę za dużo rzeczy mam. Eee... No dobra, najpierw to <laughs> śmiesznie to wygląda, bo ja jestem... Bo jest w sumie mały bardzo. Ja jestem prawie... Jestem od niego wyższy, ale jakby... No, no i nie jest, nie jest dużo większy ode mnie ogólnie, tak? Jego masa. E, ma takie kacze stopy, więc nie, nie ma takich ptasich, fajnie. Ale wygląda śmiesznie. Wygląda też trochę tak strasznie, trzeba przyznać. Ale wygląda fajnie. Ale wygląda... Znaczy w, te, w tamtych, w czasach prehistorycznych chyba wszystkie dino wyglądały jakoś tak strasznie. Te takie miały pyski dość, dość straszne. Lata wolno, ale to dlatego, że jestem przeciążony. Poczekajcie chwilkę. Tutaj mam jakąś skrzynkę. Tutaj budowałem coś, pamiętam. Poradnik robiliśmy. To wrzućmy trochę tych rzeczy, żeby on nie był taki mocno przeciążony. O i dobra, i teraz. Jest wolniejszy od Pterasa. Jest powiedzmy ta prędkość taka po środku gdzieś mniej więcej. E, nie jest duża. Patrzcie, tutaj też lata. Może, może dlatego, że tutaj też jest woda, a się odlurował troszkę pewnie. Spróbuję go tutaj uśpić. Chociaż nie ma sensu, bo... Wiecie co, zrobimy tak. Żeby poleciał do wody. Mam jeden strzał tylko. Czemu takie małe? Co on się śmierdzi? Dobra, nie trafiłem, trudno. Chodźcie, zobaczymy jak to wygląda, jak on sobie ląduje na wodę, bo to mnie interesuje chyba najbardziej. No, taka kaczka w sumie pływająca. <laughs> Śmiesznie. Dość śmiesznie. Teraz zobaczymy ataki. Nie, nie, nie wiem o co chodzi z tym. To jest chyba błąd gry po prostu. No, ląduj, co jest. Nie chcę wylądować. A, po prostu chyba trzeba, wiecie co, tak jakby do wody wlecieć. I on wtedy ląduje sam z siebie, a później się wzbija normalnie spacją. Dobra, atak, atak pierwszy. Taki, drugi nie ma. A pod C też nic nie ma, czyli ma tylko jeden rodzaj ataku. Nie rozumiem o co chodzi, ale to jest, mi się wydaje, że błąd, bo on tak jakby falę za sobą niesie, nie? Tak jakby płynął, no coś tu jest nie tak. Zobaczmy jak to jest z tym e, łowieniem ryb. Tylko tu jest rekin, to rekina nie będziemy łowić. Ale są też, o, jest jakiś tam sum. Szybko w ogóle pływa w zasadzie.
Aha, w ten sposób, a na przykład takiego bardziej pod wodą też złapię. A może na głębszą wodę byśmy sprawdzili, jak to wygląda. Jak są te ryby głębiej. Chociaż one w sobie mają chyba stałe głębokości pływania. Jakoś tak głęboko nie pływają te różne sumy i tak dalej. Łososie. Tej łososi nie ma. Dobra, ja, ja zawrócę teraz na ląd i zobaczymy, jak łowi te łososie, bo to mnie interesuje. Zaraz sprawdzimy. Tylko wezmę sobie jeszcze tego mojego... A pazury nie łapię. Dobra, w pazury nie łapię. Nie. Wezmę mojego pterasa i brybę. Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko tak powiem, że bardzo mi się podoba ten Pelagornis. Jest naprawdę fajny. Nie wiem, czy... Znaczy, na pewno zwraca się na to uwagę. Ja bardzo często narzekam na tę grę i uważam, że mam ogromne prawo do narzekania, bo mam w niej ponad tysiąc godzin. Gram w tą grę od niemalże samego początku. Uważam, że ponad pół roku temu ta gra była dużo fajniejsza niż teraz. I w zasadzie narzekałem na wszystkie update'y, ale zarówno Pelagornis, jak i Allosaurus są naprawdę fajnymi dinozaurami i są bardzo dobrze e, zrobione. Jeżeli chodzi jeszcze o tego Pelargonisa, powiem, że bardzo mi się podoba to w nim, że jest mały, e, ma fajnie duże skrzydła i teraz wygląda, jakby był po prostu jakiś nie wiadomo jak ogromny. No, no po prostu jak taka mewa, tak wygląda. E, no jak taki ptak morski, tak? No ptaki morskie muszą mieć duże skrzydła. Kolejna sprawa, to co mi się w nim podoba, prawie w ogóle nie traci staminy, więc odpowiednio wylewelowany jest yy, zajebisty, jest lepszy niż Pteras, jeżeli chodzi o latanie. Co prawda ma bardzo mało życia, dziewięćset szesnaście po oswojeniu, właśnie patrzyłem w statystyki, stamina tysiąc, kapa sto pięćdziesiąt bardzo też mało, no można to pododawać, melee damage, movement speed już mu dodałem, bo tutaj trochę leveli wpadło. Nie wiem, czy ten, nie wiem jak ten damage w sumie jest tak naprawdę. Nie wiem, czy warto sprawdzać, ale dobra, zobaczymy jeszcze. I patrzcie tak, jeszcze tą staminę chcę wam pokazać. Teraz jest sto pięćdziesiąt movement speeda i na tym przyspieszeniu latam. I patrzcie, ta stamina prawie w ogóle nie schodzi. Dla takich graczy na początku zajebisty jest, naprawdę. Coś, coś, coś superowego do, do latania. Patrzę tylko, czy tutaj są te łososie. Chciałbym zobaczyć, jak on je zgarnia. A, jedna rzecz jeszcze śmieszna, bo pamiętacie, był update z tym biomem redwoodowym. I mówiłem wam, że moja baza tutaj została zniszczona, jest pod tą skałą. I uwaga.
Generatory słychać. Nie te na górze, nie te na górze. Tylko jeszcze te w bazie. Tam było ponad yy, tysiąc, coś takiego, około tysiąc benzyny <laughs> w generatorze wsadzone. I jeszcze go słychać, to jest po prostu śmieszne, to jest śmieszne. To nie, te, to nie jest ten z Titano, tylko te tutaj na dole, także beka ogólnie. Tam ta baza jest naprawdę jeszcze, w tej skale tak jakby, nie mogę się tam dostać, bo, bo, bo tutaj ten kawałek to jest mur, który był zrobiony do tej bazy, a nie sama baza. Dobra, tutaj łososi coś nie ma, nie wiem czemu, bo powinny być. Ale... Ty, a co wy tu robicie? Patrzcie, zrespiły mi się w bazie, tak mi się wydaje, bo one... Te to akurat by tutaj nie wlazły, nie ma szans. Wydaje mi się, że się tutaj zrespiły, ale... Nie powinny się respić wewnątrz murów. Coś tu jest nie tak. Albo przeszły, tylko jak? Bo tędy na pewno by nie mogły przejść. Jedyna opcja to tamtędy. Dziwna sprawa. Oj, dziwna sprawa. Dobra, gdzie te łososie? Gdzie te łososie? Że jest to chyba jedyny update, na który nie narzekam. O dziwo. O dziwo. I rzeczywiście myślę, że zrobię tą serię P V P Primitive Plus. Zobaczymy. Tutaj są łososie. Szybko pływa. Ja, on tym dziobem tak naprawdę sięga do nich. W ogóle na hita chyba wszystko bierze. Patrzcie. A, coś, to, to, troszkę to, to jest zjebane. <laughs> Bo ewidentnie nie, tym dziobem nie, nie, nie sięga tak głęboko. Możemy nawet tak zobaczyć. O, w ogóle nawet nie, zam-, nie zanurza tego dzioba. A jakbym teraz kliknął C na przykład. Klikam C, tylko tyle. Płynie po prostu na C. Okej, to jest dziwne. Ale szybko pływa. Myślałem, że może płynie do celu, że na przykład najbliższa ryba czy coś. Nie wiem, chyba wszystkie ryby po prostu na hita bierze, tak mi się wydaje. Eee, to jest jego ta sztuczka. A nie, to go już, o, na więcej, ale to był już to, nie, sześćdziesiąty czwarty. Oj, się przeciążył od razu, no bo tak, bo dropy są większe. O ty kurde. Zabijmy coś. Zabijmy coś na lądzie. Zobaczymy jego siłę. Czy jest silniejszy niż teraz? Jakiś, e, jakiś taki, co nie ma dużo życia, bo nie chce mi się tu nim napieprzać nie wiadomo ile czasu. Paracer może. Tylko paracer to ma dużo życia akurat. Co ja wygaduję za głupoty? Jakieś coś ciekawszego.
Paracer, paracer, Diplo, Diplo to w ogóle dziesięć tysięcy. Come on, motherfucker. Show yourself, Karno. Jaki masz level, Karno? No nie widzę, kurde, dwunasty. Pelargonia do ataku. Ty, mocno je go bije. On ma ten dziób chyba taki. Zajebiście go mocno bije. A właśnie, jego e, chyba najważniejsza jego rola to jest e, zbieranie polimeru z pingwinów, bo on też pingwiny wszystkie na hita i od razu polimer z nich zbiera, więc do tego polecam używać. E, jeszcze ja tak na szybko przeczytam, co robi i do was wrócę. W sumie to nie ma napisane, co jeszcze robi, e, ale głównie jest e, właśnie do tego, żeby zabijać te ryby różne, bo ma też, on ma dużo zwiększony damage na rybach. No i dodatkowo też te pingwiny i zbieranie polimeru to jest jego główna rola. Dobijemy tego. Fajny odgłos, taki inny. Trochę przerażający. Najlepszy, najlepszy odgłos to też jak się załatwia, mówiąc tak bardziej elegancko. O! Dobrze, i teraz jeszcze chcę wam tylko pokazać. Goryl tak napieprza. E, Jeszcze tylko chcę wam pokazać, jak się u niego leveluje, więc tak. Życie. E, chyba około pięć procent mu skoczyło, tak mniej więcej. Stamina mało. Staminy to w ogóle się nie opyla. Bez sensu jest w ogóle mu dawać staminę, bo on jemu w ogóle nie schodzi ta stamina. Cap. E, Okej. Melee damage. O, więcej nawet niż u pozostałych. No i movement speed. Ja bym dawał mu movement speeda, bo on jest... Jak, jak on będzie dobrze wylewelowany w movement speeda, to będzie lepszy niż teraz, przez to, że mu stamina w ogóle nie spada. No i moi drodzy, łapa w górę. Co jest? Jaki teraz? Łapa w górę, komentarz. Co chcecie jeszcze obejrzeć z Arka? Co chcecie jeszcze obejrzeć z update'a? Imię dla pelargonii. Imię dla kaczki. Do tego oczywiście dorzucacie subskrypcję, że jesteście nowi na kanale. I zobaczymy się w następnych odcinkach. Pamiętajcie, oglądajcie inne serie raz, Dragon Ball Evolve i jeszcze dużo innych serii będzie. Jest już też zrobionych, no już na pewno jest ponad dwadzieścia takich bardzo fajnych serii na kanale. Ponad pięćset odcinków, jak nie więcej. Także zapraszam Was do oglądania tych odcinków, które też są fajne. Nie tylko Arkiem człowiek żyje.
No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Dzisiaj to wszystko. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.